Ty nie dojdo. Muszę cię nagrać. Koledzy mi nie uwierzą, że mam taką ciotę na treningu.
A trener to chce być śmieszny? W ogóle o co trenerowi chodzi?
O to, że się nie nadajesz do niczego, człowieku.
Trenerze, jestem w topce strzelców okręgówki. Nie wydaje mi się, żebym się do niczego nie nadawał.
Może strzelasz te gole, ale z okręgówki nigdy nie wyjdziesz.
Właściwie to dlaczego on mnie tak ciśnie? Zrobiłem mu coś?
Myślał, że ujdzie mu to płazem. Nie dam mu żyć za to, co powiedział. Jak ci się podoba nowy trener?
Żenada. Trenowałem z dużo lepszymi. Nie jestem pewien, czy on w ogóle ma uprawnienia. Widzisz, jak on wygląda? On się nawet ubrać normalnie na trening nie potrafi.
Przepraszam, <laughs> rozbawiło mnie to.
Mówię ci, stary, lepiej słuchaj się mnie na tych treningach, a nie tego leszcza, bo to nam na dobre nie wyjdzie. Zobaczysz, jeszcze kilka treningów i tak go dojadę, że sam odejdzie. Trzymaj się mnie, to dobrze skończysz. Daj mi kilka treningów. Wykończymy go.
Ale pyskaty gnój.